Witajcie, witajcie. Tak jak Wam obiecałam, przychodzę z niespodzianką pozlotową i tą niespodzianką będzie mini rozdanie. Od naszego sponsora dostaliśmy sporo rzeczy, głównie od Coricamo. Mieliśmy taki zapas, którym możemy się podzielić. Wspólnie z Patrycją ustaliliśmy, że to, co nam zostało, rozdamy, pójdzie w świat. I przygotowałam takich kilka zestawów tego, co można w tymże rozdaniu otrzymać. I zaraz Wam pokażę. Będą trzy wielkości zestawów, w sumie cztery do rozdania. Pierwszy to będzie taki malutki zestaw. W skład tego małego zestawu będzie wchodziła gazetka igłą malowane, będzie wchodził zeszyt z moimi haftami. Zobaczcie, zeszyt jest bardzo fajny. Kilkanaście stron, gdzie można wpisywać dane swojego haftu, łącznie z tytułem, autorem, rodzajem mulin, rodzajem materiałów, wkleić zdjęcie. Można także ocenić poziom zadowolenia i zaznaczyć, ile dni w miesiącu haftowaliśmy, a także podsumowanie, ilość dni bądź ilość krzyżyków w danym miesiącu, kiedy zaczęliśmy, kiedy skończyliśmy, ilość dni hafciarskich. Naprawdę bardzo, bardzo fajny zeszycik. Można sobie to uzupełnić. W skład mini zestawu wejdzie także kartka oraz karteczki samoprzylepne z firmy Ariadna. Zgodnie z moimi wyliczeniami wartość tego zestawu jest to około 30 zł. Czyli tak może być. <laughs> Taki mini zestaw. Taki mini zestaw jest jeden do rozdania. Dwa zestawy do rozdania będą większe. W skład większego zestawu wchodzi również gazetka, wchodzą karteczki samoprzylepne, wchodzi zeszyt moje hafty, wchodzi kartka z kopertą do wyszycia i w skład tego zestawu wchodzi również wieszaczek do haftu, czyli taki zestaw już troszeczkę większy. Wartość tego zestawu zgodnie z moimi wyliczeniami to jest około 60 zł. Czyli już tak naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Chyba wszystko pokazałam. Nie, nie wszystko, nie pokazałam najważniejszego. W skład zestawu średniego wchodzi także zakładka Malwy do wykonania. Pełen zestaw kompletny z nićmi, z plastikową kanwą, z igłą, z instrukcją. Wszystko, wszystko w zestawie jest.
Także jest do wzięcia taki zestaw. O, i teraz rzeczywiście tu jest 60 zł do wzięcia. Takie zestawy będą dwa, będą się różniły jedynie kolorem tej kartki. I takie dwa zestawy pójdą w świat. I zestaw trzeci. Zestaw trzeci jest największy. Zgodnie z moimi wyliczeniami wartość tego zestawu to jest około 130-140 zł, czyli już taka naprawdę wartościowa, albo nawet więcej. Ale nie jestem w stanie wszystkiego policzyć i wycenić, więc tak na oko około 140 zł. I w skład tegoż zestawu wchodzi wszystko to, co dziewczyny dostały na zlocie w torbach. Ja Wam teraz na szybko pokażę, co wchodzi w skład, natomiast dokładniej omówione możecie sobie obejrzeć na filmiku z podsumowania zlotu. Ja teraz tylko na szybko pokażę, co tam było. Była herbatka, taka kartka, zeszycik moje hafty, kartka, notes, nici, nożyczki, zawieszka, igły firmy DMC, kawałek materiału z firmy Karolinka, etui na igły, długopisy ścieralne i wkłady do nich. Wkłady są oddzielnie, ale są. Proszę, dwa wkłady, dwa długopisy. Długopis z firmy Ariadna. W Orko plecak także z firmy Ariadna. Gazetka igłą malowana. Gazetka Hardanger. Tkanina do haftu Aida 18, 34 na 49 cm i zestaw firmy Coricamo z malwami i pasemko jednej muliny. Także to wchodzi w skład zestawu dużego. I ten zestaw także do kogoś trafi. Jedyne, czego nie dostanie osoba, no to nie dostanie torby ze zlotu. Ona jest stricte tylko dla zlotowiczów. <laughs> Ale wszystko, co w torbie było, trafi do jakiegoś szczęśliwca.
Jeżeli chodzi o warunki, jakie trzeba spełnić, żeby otrzymać któryś z tych skarbów, to oczywiście wpisać się pod postem, że chce się wziąć udział w rozdaniu. Jedyna prośba jest taka, że jeżeli ktoś nie chce brać udziału w losowaniu małego zestawu, to po prostu wpisać, że nie biorę udziału w losowaniu małego. Natomiast no, wiem, że on jest po prostu taki na granicy opłacalności wysyłki, a niekoniecznie może być tam wszystko, co kto chce otrzymać. To jest pierwszy warunek, który trzeba spełnić, żeby wziąć udział w losowaniu. Drugim warunkiem jest oczywiście zasubskrybowanie mojego kanału. Któż by się spodziewał. No i trzeci warunek to niestety już jest kwestia wysyłki, ponieważ ja tej wysyłki na siebie brać nie będę. Ten, kto chciałby otrzymać ten zestaw, będzie zobligowany do opłacenia kosztów wysyłki. Z mojego punktu widzenia najwygodniejszy jest InPost, jest to 15 zł wysyłka. Natomiast jeżeli ktoś chciałby pocztą, no to w tym momencie nie jestem w stanie określić kosztu wysyłki, ale myślę, że w przypadku największego zestawu będzie on podobny jak nie wyższy. Może będzie trochę niższy w przypadku tych mniejszych rzeczy, ale myślę, że też będzie to kwestia złotówki lub dwóch różnicy, no bo jednak papier jest dosyć ciężki. Więc najwygodniej chyba by było skorzystać z InPostu. No i trzeba będzie tą przesyłkę opłacić. Z tego co kojarzę, jest to w okolicach 15 zł albo 16, jakoś tak. Na pewno postaram się wsadzić do tego najmniejszego okienka, żeby to jak najmniej kosztowało. Więc takie są warunki rozdania. Będę czekała tydzień na Wasze zgłoszenia od momentu opublikowania tego filmu i po tygodniu ósmego dnia postaram się nakręcić filmik z losowania, z pokazaniem tego, kto co otrzyma, tak żeby jak najszybciej te dobrości do Was trafiły. Dzisiaj Wam dziękuję. Taki krótki, szybki filmik z mini rozdaniem, ale myślę, że wybaczycie mi, że będzie to teraz szybciutkie. Do usłyszenia, do zobaczenia i powodzenia w losowaniu.